Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie we vlogu. Dzisiaj wyjątkowo będzie vlog, nie będzie przeglądu, więc mam nadzieję, że zostaniecie do końca, że będzie Wam się podobało. Pokażę Wam moje zakupy, bo wybieram się do sklepu. Może pokażę Wam trochę swoich kwiatków, może coś z ogrodu, więc miłego oglądania. Dzisiaj byłam w sklepie i słuchajcie, tak mnie wzięło na słodkie, ale to dlatego, że jestem głodna i od śniadania nic nie jadłam. A kto tutaj tak prosi, łapkę w górę podniósł? On jak tak chce coś zjeść, chce cokolwiek, to łapkę do góry podnosi. Co tam byś chciał, Nikuś? Dobra, <laughs> koniec, teraz moje bułki. I słuchajcie, ja naprawdę bardzo rzadko jem takie słodkości. I zobaczcie, tu taką bułę sobie wzięłam, to znaczy sobie, dla męża, dla dzieci. No i jeszcze dwa pączki. Pączki to raczej dla dzieciaków, bo mnie trochę gardło drapie po pączkach, ale taką z twarogiem to sobie zjem. Co ja tutaj jeszcze kupiłam? Słuchajcie, w naszym Lewiatanie to jest po prostu szok cenowy, bo za to wszystko zapłaciłam 80 parę złotych. No to jest po prostu niewiarygodne. Aha, jeszcze były dwie butelki Oshi, tylko Błażej już zabrał. Taki ryż wzięłam. Nigdy go nie kupowałam. Ryż biały. Nigdy z tej firmy nie kupowałam. Oczywiście nie martwcie się, wyrzucę z woreczków. Ja nie gotuję ryżu w woreczkach. Wiem, że plastiku się nie gotuje, więc po prostu wrzucę to luzem do garnka. Taki ryż kupiłam i kupiłam pierwszy raz coś takiego. Zawsze robię sama te sosy, a Błażej mówi, mamo, weź taki sos, w takim sosie to ja zjem. No dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobry. Ciekawa jestem swoją drogą, czy wy robicie sami sosy, czy kupujecie takie gotowe. No ja czasami kupię coś takiego, ale przeważnie robię sama. Ten mam pierwszy raz. Oczywiście paróweczki, bo mój piesio uwielbia paróweczki. Śmietana. I to jest druga śmietana chyba w ciągu 2 tygodni, którą ja kupiłam, bo tak chyba przez już 2 lata jemy jogurt naturalny, ten grecki z Biedronki i bardzo go lubię. Ten granatowy, nie ten jasny, tylko ten granatowy ciemny, z takim kolorem. A teraz wzięłam śmietanę i powiem Wam, że ostatnio jak robiłam zupę, to była pyszna, ale już jak robiłam surówkę, to już tak nie za bardzo mi to smakowało. Przyzwyczaiłam się do jogurtu. Teraz to dopiero tutaj się w komentarzach poleję, jakie to jest niezdrowe, ale ja tego nie używam codziennie, tylko raz na jakiś czas, na przykład jak robię zupę buraczkową, to wrzucę jedną albo pół kostki, ale nie używam tego codziennie. Wiem, że pamiętam, jak moja mama, jak jeszcze nie byliśmy tego świadomi, moja mama robiła zupy, to u nas były zawsze i zawsze dodawała do zupy. No, ja potrafię ugotować zupę dobrą bez kostki, ale czasami gdzieś tam, wiecie, do czegoś dorzucę, więc tak awaryjnie kupiłam. No i mięso mielone 16,68 z łopatki. No bo będę robiła te pulpety.
I taki obiad powstanie niebawem u mnie. I pójdziemy tutaj, słuchajcie, to są moje strelicje, które tu jest mniejsza, które postawiłam obok siebie i zobaczcie, jak pięknie one wypuściły nowe liście. To widać, że te listki są nowe, bo są tu jeszcze takie pofalowane. No i trzeba oczywiście uważać na te liście, bo te liście są bardzo kruche. I jak tylko delikatnie je wygniecie, ten to jest jeszcze taki, wiecie, młody, więc on jest taki bardziej giętki, ale te starsze trzeba tak uważać. I zobaczcie, czasami moje chłopaki grają w piłkę. Co widać tu niżej, pamiętacie tego kwiata dużego, co był prześliczny, został jeden liść, więc wiecie, no, tak to wygląda. No i tu jest druga, tam, tadadam, mam nadzieję, że to widać. I tu jest prześliczny listek, który się niedawno rozwinął, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj wychodzi drugi liść. Ja jestem bardzo zadowolona. Ten trochę taki jest, wiecie, dziwny, ale dobra, zostawię go. Mam nadzieję, że ona mi tu ruszy. Ona i tak już jest taka duża, zobaczcie, widzicie? Więc ja jestem bardzo zadowolona z tych swoich kwiatuszków, roślinek. A tutaj wsadziłam dwie. Ja jej wsadziłam dwie, żeby było, wiecie, tak, no po prostu tak więcej, taki burz, żeby się zrobił. A tu wsadziłam jedną i zobaczcie, jak rośnie. Także tak wyglądają tutaj moje roślinki. Jeszcze pokażę Wam tego. On stał u mnie na szafce, na półce tej drewnianej, tutaj, która jest za mną. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, jakie mam półki drewniane w kuchni. I on tam marnieje, słuchajcie. A jak go tylko postawię na lodówkę, to to jest po prostu szok. Zobaczcie, co tu się z nim dzieje. I to jest chyba prawda, że on musi być trochę wyżej. Moja siostra to miała aż go do samej podłogi, stał na szafie. Także takie długie miał te właśnie odnogi aż do samej podłogi, więc zostawiam go tutaj. Niech sobie rośnie. O właśnie, o tych półeczkach Wam mówię. Oczywiście mój słoiczek z odnóżkami, o, poczekajcie, trochę odsunę. Jest pełny. Koleżanka była wczoraj na kawie i dowiozła mi tutaj już ukorzenionych pięknie odnóżek, więc muszę skoczyć do Pepco i kupić jakieś fajne doniczki. Może gdzieś w Action, by jakbym była, to zobaczę. Trochę rzadziej jestem w Action, bo mamy dosyć daleko, bo jest aż w Olsztynie, ale widziałam, że tam jest dosyć sporo właśnie doniczek bardzo tanich.
I ja mam już coś dla Was, do pokazania dla Was, ale jeszcze dzisiaj nie mogę tego pokazać. Pokażę już niebawem, bo jeszcze czekam na jedną paczkę, więc będą naprawdę fajne rzeczy. Fajne rzeczy Wam tutaj pokażę. I ciuchowe, i takie do domu, jakieś takie pierdółki do kuchni, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to sobie zasubskrybujcie. Włączcie sobie dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o moich filmach. Zobaczcie, jak fajnie przywiązałam jedną tą makramę taką do drugiej. Znaczy, to jest chyba akurat... Nie, to są trzy, bo mam te podwójne. Ta podwójna jest tutaj, a tutaj zrobiłam taki potrójny sama. Po prostu je dowiązałam jedna do drugiej i tak to wygląda. Zobaczcie, jaka u nas dzisiaj jest piękna pogoda, ale powiem Wam, że zawiewa wiatr. Zawiewa wiatr i trzeba być, jak widzicie, na długi rękaw. U nas tak to się dzisiaj prezentuje. Tu mamy, słuchajcie, deski, bo jesteśmy w trakcie robienia dachu. Robię ja z moim mężem, pomagam mu tutaj bardzo. No i chciałam wam, <laughs> ja nie o dachu, chciałam wam pokazać, że sobie zakupiłam takie kwiatuszki i powiem wam, że ja zawsze pamiętam, jak one, zawsze nie pamiętam, jak one się nazywają, ale oczywiście wy mi tutaj powiecie, jakoś nie mam pamięci w ogóle do nazw kwiatów. W ogóle przez Hashimoto nie mam pamięci, więc wybaczcie mi to, ale wy na pewno wiecie, co to jest. No i pamiętacie te hortensje, które wam pokazywałam, które kupiłam, te niebieskie w Biedronce. Tą akurat miałam białą, tą też wam pokazywałam i zapomniałam jej wsadzić, gdzieś tam ją postawiłam za krzaczek i ona mi tak bardzo wyschła, ale odbija, pourywałam te suche liście. Zobaczcie, pięknie się tutaj odnawia, że tak powiem. No a tutaj mam tą hortensję, która była niebieska i jak ją podlałam odżywką, no to był piękny granatowy kolor, a teraz zmienia kolor na różowy. Jeszcze tu gdzieniegdzie widać ten niebieski kolor, ale muszę właśnie ją podlać odżywką do hortensji, bo mam, ale wiem, że też pisałyście mi i ja już o tym też wcześniej wiedziałam, że jest specjalna odżywka, którą się leje, żeby kwiaty miały właśnie taki niebieski kolor, nie? No ale na razie niech jest. Zobaczymy, jakie tutaj wypuści nowe. No i tu mam też w drugiej donicy. Tu mam białe, takie, pan mówił, że to będzie się tak płożyło. Poczekajcie, ale nie, na rynku to kupowałam, więc nie będzie tutaj nazwy. Kurczę, ja zawsze, nie wiem, zawsze staram się pamiętać, ale nie pamiętam tych nazw, więc I'm sorry. <laughs> I tutaj wyciągnęłam z parapetu takie Rojnik wełnisty dostałam od koleżanki. Miałam tylko jeden, słuchajcie, ja patrzę na parapet, a tutaj one mi się tak... O nie, urwałam coś. One mi się tak rozrosły, więc muszę to też gdzieś wysadzić. No i tutaj jest jeszcze taki i teraz będę miała więcej skalniaków, bo tam z drugiej strony robimy to podwórko i tam będę miała też skalniaki, więc sobie tam wysadzę. Już trochę posadziłam, ale jak już będzie ładniej, to Wam pokażę, bo na razie nie ma co pokazywać. Kamienie, piach, jakieś tam chwaściory, więc tak u nas to wygląda. Mówicie też, żebym pokazywała tego mojego słodziaka. O, on się tak tutaj wyleguje na słoneczku, tak? Na słoneczku się wylegujesz, tak, malutki. No i on jest, powiem Wam, że taki kochany. On wszędzie chodzi za mną, do łazienki za mną, na ogródek za mną i dopóki ja nie wejdę do domu, to on, słuchajcie, nie wraca do domu. On czeka, aż ja przyjdę. Wczoraj tu kopałam, więc nie patrzcie, bo tutaj w ogóle aranżację zmieniam, ale to skończymy to robić, jak już dach będzie zrobiony, bo tu co chwilę wchodzimy. Także tak to u nas wygląda. O, leżysz na moich rękawiczkach brudnych. Nikoś. Dobra, leż. Ty to jesteś kochany, taki malutki mamusi. Ojejku, powiem Wam, że ona tak pachnie dosłownie jak te bułeczki w dzieciństwie. I postanowiłam, że sobie dzisiaj opędzluję taką jedną całą, bo mi się tak chce słodkiego. Więc ja za chwilę... O matko, przepraszam. Pyszna. I ja za chwilę zaczynam robić obiad. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia, słonecznego. Trzymajcie się, cześć.